Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kwietniowe zapowiedzi. Znalazłam dwanaście tytułów, które powinny Was zainteresować. Mnie osobiście przyciągnęły do siebie opisami, dlatego postanowiłam tutaj z Wami się nimi podzielić. Mam nadzieję, że coś Wam przypadnie do gustu. Nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Pierwszą książką jest komiks podobno dla dorosłych pod tytułem Orwell. Będzie on miał premierę ósmego kwietnia, wyjdzie on nakładem wydawnictwa Marginesy. Biograficzny komiks Sebastiana Verdiera pokazuje nam pewne miejsca, które w jakiś sposób ukształtowały samego Orwella, czyli autora Folwarku Zwierzęcego czy roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Nie wiem, dlaczego tam w nawiasie jest komiks dla dorosłych. Jestem tego bardzo ciekawa. Ten komiks ma chyba bodajże sto sześćdziesiąt stron. Podobno Marginesy wydają dobre komiksy, więc mam nadzieję, że i tutaj tak będzie, chociaż ja osobiście jeszcze nic Orwella nie czytałam, więc może ten komiks w jakiś sposób przybliży mi jego twórczość, jego osobę i chętniej sięgnę po rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. ósmego kwietnia również wydawnictwo Czarne wyda reportaż pod tytułem Polska Przydrożna. Wykładowca U J-u postanowił wybrać się w taką podróż po naszym kraju, po takich miasteczkach, wsiach, wioskach, jakichś przysiółkach. On specjalnie nie używa G P S-u, żeby właśnie zgubić się, żeby dotrzeć właśnie do tych nieznanych mu miejsc. On zapisuje, co widzi, relacjonuje spotkania z mieszkańcami i on właśnie przez telefon opowiada o tym wszystkim swojej narzeczonej, która w Krakowie została. Powiem szczerze, że może być to ciekawy obraz naszej współczesnej Polski. Myślę, że to będzie dobry reportaż, na to liczę. Kolejna książka to Władcy Strachu. Przemoc w sierocińcach i przełamywanie mowy milczenia. piętnastego kwietnia ta książka zostanie wydana przez wydawnictwo Znak. W lutym dwa tysiące ósmego roku pod schodami sierocińca na wyspie doktor Julia Roberts znalazła niewielki przedmiot. Antropolożka sprawdziła, co to za przedmiot i doszła do wniosku, że jest to fragment dziecięcej czaszki. Od miesiąca poszukiwano właśnie w tym sierocińcu śladów przestępstw na dzieciach. I tego właśnie dnia rozpętało się prawdziwe piekło. Reporterzy doszli do wniosku, że ten sierociniec na wyspie Jersey był pewnego rodzaju miejscem łowów dla pedofilów. Mnie bardzo intryguje ten reportaż. Ja lubię czytać o takich rzeczach, które miały miejsce kiedyś i myślę, że to będzie coś brutalnego, bardzo brutalnego, które zapadnie nam w pamięć. Liczę na to, że reporterzy zrobili dobrą robotę. Lepiej przybliży nam właśnie ten sierociniec na wyspie Jersey. Oby właśnie tak było. Kolejny reportaż, piętnastego kwietnia, wydawnictwo Belona. Autorem tego reportażu jest Andrzej Meller, który kończył pisać tę książkę w Libii. Te reportaże to dawka historii i trudnej, i czasami koszmarnej wojennej rzeczywistości w najbardziej niebezpiecznych miejscach na ziemi. Poza pozornie spokojnym Wietnamem od-, odwiedza także Gruzję, Laos, Iran, Afganistan czy Pakistan. Andrzej Meller raportuje ataki terrorystyczne w Mumbaju A także relacjonuje wybory prezydenckie w Afganistanie i odwiedza polską bazę w Bagram. Bywa dramatycznie i bywa komicznie. Taka jest dola reportera i korespondenta wojennego. Ja osobiście ostatnio czytałam reportaże ze stref kryzysu. Nocą drony są szczególnie głośne. Tutaj macie odnośnik do tego vloga, gdzie o tej książce troszeczkę mówię. Mam nadzieję, że ten reportaż będzie bardziej ciekawy i zapadnie mi w pamięć. Znów mamy dzień piętnastego kwietnia, tym razem wydawnictwo Czwarta Strona i książka pod tytułem Wrzask. Genialny seryjny morderca i para śledczych, która nie cofnie się przed niczym, by go schwytać. Ta para śledczych to kobieta i mężczyzna. Są od siebie bardzo różni, ale łączy ich jedno. Chcą za wszelką cenę dojść do prawdy, niezależnie od ceny, jaką przyjdzie im za to wszystko zapłacić. Na zawsze połączy ich osoba tego trzeciego, mężczyzny pozbawionego sumienia i więźnia własnych obsesji. Tylko jak mogą znaleźć człowieka, który oficjalnie od lat nie istnieje? Też sobie zadaję to pytanie i mam nadzieję, że ta książka da mi właśnie odpowiedź na to pytanie. Kolejna książka to Wierzyliśmy jak nikt od wydawnictwa poznańskiego. Premiera tej książki to piętnastego kwietnia, ale już tą książkę można kupić, ja ją kupiłam, idzie do mnie i z czytania tej książki będę nagrywać vloga, który gdzieś tam kiedyś się pojawi. Zależy to od tego, kiedy ta książka do mnie w końcu przyjdzie. Mamy tutaj kobietę i mężczyznę. Mężczyzna ten y, ma takie imię, którego nie chcę tutaj mówić, bo mogę coś przekręcić. Jest on dyrektorem Chicagowskiej Galerii Sztuki. I mamy kobietę, Fionę, przyjaciółkę właśnie wspomnianego wcześniej bohatera, która próbuje odnaleźć w Paryżu swoją zaginioną córkę. I kobieta z czasem zdaje sobie sprawę, jak wydarzenia sprzed lat mogą ukształtować nas samych i nasze relacje z bliskimi. Losy głównego bohatera i jego przyjaciółki Fiony przeplatają się na przestrzeni lat w rozdzierającą podróż przez lata osiemdziesiąte aż do czasów współczesnych. Jestem ogromnie ciekawa tego tytułu. E, Łukasz Talking Cloud czytał, bardzo polecał i mam nadzieję, że ta książka spodoba się i mnie. Kolejny reportaż <laughs> to Kraj nie dla wszystkich o szwedzkim nacjonalizmie. Wciąż mamy datę piętnastego kwietnia i również wydawnictwo poznańskie. Dlaczego w Szwecji płoną ośrodki dla uchodźców? Dlaczego wciąż w Szwecji jest popiersie pioniera teorii czystości rasy? Jak to się stało, że trzy lata po drugiej wojnie światowej mieszkańcy Jönköping postanowili wypędzić z miasta Tatarę, czyli ludzi wędrownych? Autorka tego reportażu, Wiktoria Michałkiewicz, szuka źródeł wzrostu poparcia dla nacjonalistycznych idei. Szuka ich nie tylko w rozmowach ze współczesnymi nacjonalistami, ale też przywołuje duchy przeszłości. Mam nadzieję, że będzie to dobry reportaż. Również piętnastego kwietnia wydawnictwo Sonia Draga wyda kolejny tom autora Chrisa Cartera, czyli Polowanie na zło. Ja czytałam od tego autora przedostatni tom, czyli Galeria Umarłych. Zakochałam się niesamowicie w tym autorze, w jego piórze. Z niecierpliwością czekałam właśnie na ten tom. Mam nadzieję, że również tak świetnie będzie mi się to czytać i skończę w dwa dni, jak poprzedni tom. Tym razem mamy tutaj uciekiniera z więzienia, który jest jednym z najbardziej niebezpiecznych więźniów w kraju.
I chce on właśnie dopaść głównego bohatera, czyli Roberta Huntera, śledczego, który do tego więzienia go wsadził i teraz on chce zrobić wszystko, żeby nasz główny bohater cierpiał tak jak on. Niesamowicie na to czekam, wyczekuję piętnastego kwietnia i premierę tej książki, bo już bardzo tą książkę chcę mieć u siebie. Praktycznie wszystkie książki, o których tutaj mówię, <laughs> mają premierę piętnastego kwietnia. I znów mamy premierę tego dnia, czyli książkę pod tytułem Sieć Alice od wydawnictwa Mando. Mamy tutaj dwie wojny, dwie kobiety, jedna tajemnica, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy i Wielką Brytanię. Jest to oparta na prawdziwej historii królowej szpiegów powieść z zaskakującymi zwrotami akcji, która łączy ze sobą nie tylko czasy tych dwóch wojen światowych, przede wszystkim intrygujące spotkanie bohaterek, które pozornie dzieli wszystko, ale łączy bezgraniczna odwaga. Brzmi interesująco, intrygująco i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Kolejna książka piętnastego kwietnia zostanie wydana przez wydawnictwo Świat Książki. Jest to książka dla dzieci i dla dorosłych również, czyli Między mną a czereśnią. Ja już tę książkę kupiłam, zamówiłam przed nagraniem tego filmu, bo ten opis jest tak poruszający, że ja tej książki nie mogę nie mieć. Mamy tutaj historię Mafaldy, dziewięcioletniej dziewczynki, która zaczyna tracić wzrok. I ona wie, że w ciągu pół roku przestanie widzieć całkowicie. I czy ona pogodzi się z tą przyszłością pełną ciemności? Z pomocą rodziny i przyjaciół ta dziewczynka odkrywa krok po kroku, co będzie dla niej ważne, kiedy już ten wzrok utraci. Jest to poruszająca do głębi, niejednoznaczna opowieść o odwadze i determinacji. Zainspiruje podobno ona dzieci, jak i dorosłych. I ta historia jest tym bardziej intrygująca, kiedy podczas czytania mamy się dowiedzieć właśnie, że autorka również traci wzrok. Czy ten opis nie brzmi dla Was tak poruszająco i nie macie ochoty wejść na stronę Świata Książki i ten tytuł zamówić? Mam nadzieję, że tak właśnie jest, bo ja to uczyniłam. Mam nadzieję, że i Wy również. Kolejna książka, tym razem dwudziestego ósmego kwietnia, zostanie wydana przez wydawnictwo Zysk. To chyba też jest reportaż pod tytułem Szaleństwo tłumów. Gender, rasa, tożsamość. W swojej najnowszej książce autor Douglas Murray zajmuje się najbardziej spornymi problemami dwudziestego pierwszego wieku, takimi jak seksualność, płeć, technologia i rasa. Ujawnia zdumiewające wojny kulturowe w miejscach pracy, domach, szkołach, w imię sprawiedliwości społecznej i polityki tożsamości. Mam nadzieję, że ten temat zostanie mi dzięki tej książce tak przybliżony dogłębnie. Na to liczę, bo brzmi interesująco. I ostatni tytuł autora Stephena Kinga, czyli Jest krew. Ten tytuł zostanie wydany dwudziestego ósmego kwietnia przez wydawnictwo Pruszyńskie. Czytelnicy kochają podobno twórczość Stephena Kinga. Ja jeszcze nie miałam okazji zapoznać się z jego twórczością. Mam nadzieję, że to się zmieni i chciałabym w końcu przeczytać jakiś tytuł od tego autora, chociaż czasami boję się tych horrorów i, I ja nie lubię się bać, szczególnie kiedy zasypiam. No ale postanowiłam podzielić się z Wami tym tytułem, bo być może nie wiecie, że ta książka zostanie wydana, chociaż myślę, że fani tego autora na pewno o tym wiedzą, ale może Wy akurat nie wiecie, więc Jest krew to cztery nowe, znakomite opowieści Stephena Kinga, które mają podobno stać się tak sławne jak Skazani na Shawshank. Czy tak będzie? Pewnie Wy przekonacie się szybciej. Dajcie mi znać, czy rzeczywiście tak jest. To tyle, jeśli chodzi o te zapowiedzi kwietniowe. Mam nadzieję, że coś tutaj dla siebie wybraliście. Mnie praktycznie każdy tytuł zainteresował, szczególnie właśnie książka jak Między mną a czereśnią oraz Wierzyliśmy jak nikt. Dajcie mi znać w komentarzu, na jakie Wy premiery kwietniowe czekacie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że był dla Was przydatny. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!